Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony MRminiu z portalu P T F O kropka P L. I tak jak wspomniałem przy ostatnim odcinku, powoli będziemy przywracać P T F O kropka P L do życia, powoli pojawiać się będą kolejne materiały, a dziś przygotowałem dla Was odcinek z serii, na którą chyba najbardziej czekaliście, sądząc po wiadomościach, które ciągle od Was otrzymuję. No toż będzie to oczywiście strzelnica. Dziś jest piątek, więc powracamy sobie powoli, mam nadzieję, do tej rutyny, którą przerwaliśmy kilka miesięcy temu. Ile miesięcy, to zaraz zobaczycie i być może będziecie równie zaskoczeni jak ja. No i oczywiście omówimy dziś sobie jedną z broni lub też jeden z gadżetów dostępnych w grze Battlefield cztery albo też Battlefield Hardline. Nie może być to jedynka, ponieważ yy, ten czas temu jedynki jeszcze nie było, a teraz powiemy sobie o zasadach i oczywiście ta jedynka się pojawi, czyli jeżeli chcecie, aby wasza propozycja, yy, broń lub też gadżet yy, z waszej propozycji pojawiło się w odcinku kolejnym, musicie zostawić komentarz pod odcinkiem najbardziej aktualnym, yy, właśnie napisząc na początku jaka gra, B F cztery, B F H albo B F jeden chronologicznie wymieniłem. No i podajecie oczywiście nazwę broni lub też gadżetu, potem głosujemy sobie przez kilka dni, a po kilku dniach sprawdzam, która z propozycji dostała najwięcej polubień i właśnie tą bronią lub też tym gadżetem zajmuję się w odcinku kolejnym. No i popatrzmy sobie właśnie na to głosowanie sprzed, uwaga, ośmiu miesięcy. Niezawodny Yoshimoro yy, zagłosował na LSATa, pisze, że to jest świetny karabin maszynowy, że jego zdaniem najlepiej sprawdza się na dalekich dystansach. Czy tak będzie? Zaraz sobie zobaczymy, a zaczniemy oczywiście od statystyk, wspierając się grafiką z portalu symfig kropka com. No i oczywiście na początek szybkostrzelność, tutaj mamy sześćset pięćdziesiąt strzałów na minutę, nie jest to wynik rewelacyjny, nie jest najgorszy, ale prawdę mówiąc ja w przypadku L K M-ów, e, raczej wolę te, które strzelają troszkę szybciej, jak chociażby e, M G cztery. Jeżeli chodzi o prędkość wylotową, to tutaj jest już znacznie lepiej, sześćset dwadzieścia metrów na sekundę, maksymalny zasięg dziewięćset trzydzieści metrów i to byłaby wskazówka, że właśnie ta broń lepiej chyba będzie się spisywać na długich, na średnio długich dystansach, ponieważ to sześćset dwadzieścia to jest wartość takiej powiedzmy średniej snajperki albo średnio dobrej snajperki w Battlefieldzie cztery, no a na pewno lepsza od wszystkich karabinów szturmowych. Idziemy sobie dalej, no i oczywiście po prawej znajdujemy ten wykres, który pokazuje nam model obrażeń. I ten model obrażeń jest standardowy, czyli mamy dwadzieścia cztery i pół do ośmiu metrów, potem damage zaczyna bardzo, bardzo powoli opadać do minimalnych osiemnastu powyżej metrów sześćdziesięciu pięciu. No i teraz z jednej strony jest to dobrze, że ten damage powoli opada, ale z drugiej strony przy tak wolnostrzelnej broni ten minimalny damage osiemnaście oznacza to, że na tych średnich, średnio długich dystansach, czyli powiedzmy powyżej pięćdziesięciu metrów, potrzebujemy aż sześciu trafień i podczas dzisiejszego odcinka, oczywiście zakładając, że nie trafiamy headshotów, No i podczas dzisiejszego odcinka zobaczycie, że często będzie się zdarzać, że właśnie na tych średnich, średnio długich dystansach ostrzeliwuję przeciwnika jeden, dwa, trzy, cztery hitmarkery nam się pojawiają, no i przeciwnik zdąży się schować za przeszkodę i nie jestem w stanie go dobić. Często wpadają wtedy asysty oczywiście, no wróg jest poza tym ostrzelany, musi się wycofać, jest tak, także przygwożdżony, ponieważ wiadomo, że karabiny maszynowe mają duży ten stopień przygwożdżania, więc oczywiście jest to wszystko na plus, ale jeżeli ktoś chciałby tylko kile zbierać, no to może być lekko zawiedziony, ale idźmy sobie dalej. W kolejnej partii statystyk odnajdujemy wszystko to, co związane jest z amunicją, czyli mamy maksymalnie sto naboi w magazynku, magazynek taśmowy. Jego przeładowanie bez względu na to, ile kul nam zostało, czy też wystrzelaliśmy się do zera, zajmuje pięć przecinek dziewięć dziesiątych sekundy. No i nie jest to wartość tak zła, zresztą w sumie te wszystkie wartości w przypadku tych karabinów maszynowych, które mają te większe magazynki, czyli sto lub dwieście naboi, to jest około sześć sekund, pięć i dziewięć nie jest źle i prawdę mówiąc nie odczuwa się tego jakoś tak strasznie w grze, jak się już wywali te sto naboi, czy w okolicach stu naboi, trzeba przeładować, znaleźć sobie gdzieś miejsce, żeby się lekko przykampić, położyć się najlepiej, żeby nie zwracać uwagi na siebie i te pięć i dziewięć jakoś mi szybko mijało, nie wiem, może dlatego, że dużo grałem w jedynkę ostatnio, a tam te przeładowania, szczególnie tych broni, które strzelają, że tak powiem, pojedynczo, wydają się troszkę dłuższe. Przechodzimy teraz do odrzutu i to jest coś, co jest e, główną zaletą tej broni. Bardzo, bardzo niskie wartości odrzutu, pewnie dlatego Yoshimaru właśnie pisał, że na średnich, dalekich dystansach powinno się e, tej broni używać i że ona jest w jego odczuciu najcelniejsza, jeżeli chodzi oczywiście o tą grupę broni. Mamy zaledwie zero przecinek sto dwadzieścia pięć tysięcznych w lewo i w prawo i zero przecinek dwadzieścia osiem do góry z bardzo niskim współczynnikiem dla pierwszego wystrzału, mnożnikiem jeden przecinek dwadzieścia pięć. To oznacza, że nawet przy ogniu ciągłym, nawet przy dłuższych seriach, jeżeli tylko będziemy potrafić rekompensować ten odrzut w górę, to w lewo i w prawo będzie nam na tyle rozrzucać, że mniej więcej będziemy w stanie utrzymać ten nasz celownik właśnie na przeciwniku. No a jeżeli będziemy chcieli poburstować, to także przy pierwszym strzale nie będzie zbyt dużego odrzutu, ta lufa nam za bardzo nie podskoczy, więc także jeżeli będziemy chcieli bursty stosować, to jak najbardziej ta broń się do tego nadaje. O trybie ognia, o tym, jak powinniśmy strzelać i jak najlepiej się sprawdza, powiemy sobie troszkę na końcu. A teraz jeszcze kończąc statystyki, oczywiście wszystko, co związane jest z dokładnością ognia w zależności od sposobu celowania i poruszania się. W A D S-ie mamy zero przecinek dwadzieścia pięć, więc wartość bardzo dobra, jeżeli chodzi o karabiny maszynowe. A D S w ruchu jeden przecinek pięć także nie jest źle. W przypadku hipfire'a te wartości nie są jakieś powalające, takie średnie, jeżeli chodzi o R K M-y i mamy tutaj cztery i pół, gdy się nie poruszamy, i pięć i pół w ruchu. Oczywiście jeżeli jest taka konieczność, to walimy z biodra, jeżeli ktoś jest blisko. Mamy sto naboi, przy założeniu, że oczywiście mamy do pełni załadowany magazynek, więc spokojnie możemy trochę nie trafić. Ten rate of fire także jest niski, więc tak jak mówię, no ciągniemy za spust i walimy, po prostu staramy się ubić tego przeciwnika, zanim on zrobi to właśnie z nami. No i moi drodzy, na tym statystyki sobie będziemy kończyć, a teraz przechodzimy do doboru najlepszych dodatków i akcesorii. Tak jak już zdążyliście zauważyć, ja w dzisiejszym materiale będę grał troszkę z kolimatorem, troszkę z celownikiem na średni dystans, żeby wam pokazać, jaka jest różnica i żeby pokazać, że i w takim zestawieniu, i w takim może ten karabin dobrze się spisywać, w którym spisywał się lepiej, o tym za chwilkę. Otóż y, używam sobie albo Kobry, albo M sto czterdzieści pięć. Jakbym miał pryzmę, oczywiście wziąłbym pryzmę, bo to jest celownik na średni dystans, który bardziej mi odpowiada, no ale taki miałem dostępny i mniej więcej one są porównywalne. W przypadku akcesorii, jeżeli grałem ym, troszkę bardziej agresywnie, jeżeli grałem z tym kolimatorem, to wziąłem sobie zielony laser. Znacie moją teorię, zielony, taki, że tak powiem, bardziej pozytywny i być może mniej zauważalny, mniej alertujący wroga, dlatego też go używam. Tutaj jednak, jeżeli gramy bardzo agresywnie i gramy więcej z biodra, to ten laser naprawdę się przyda. Jeżeli chodzi o lufę, nie używam y, żadnej nakładki, y, ponieważ, tak jak wiemy, każda z nich daje nam jakąś karę do, do celności, czy też do rozrzutu, więc zdecydowałem się biegać ze standardową lufą. No i jako element podwieszany w obu przypadkach używałem sobie chwytu krótkiego, żeby zwiększyć celność w przypadku dłuższych serii. Chwilkę zastanawiałem się i chwilkę eksperymentowałem, czy nie chwyt pochylony na przykład w przypadku tej broni z większym celownikiem, żeby mieć mniejszy odrzut przy pierwszym wystrzale, żeby móc strzelać lepiej seriami, ale zdecydowałem, że jednak ten chwyt krótki jest lepszy, ponieważ nawet przy burstowaniu te bursty były dłuższe i bardziej mi zależało właśnie, żeby zachować celność przy prowadzeniu ognia ciągłego. No i moi drodzy, mamy już omówione statystyki, mamy broń poskładaną, a co ogólnie o niej sądzę i jak ja uważam, że najlepiej mi się jej używało. Otóż zgadzam się w stu procentach z Yoshim, to jest dobra broń na długie dystanse i na średnio długie dystanse. Na krótkim dystansie sprawdzać się może, ale jeżeli ktoś nam wyskoczy, powiedzmy grać z takim samym skillem, z bronią szybkostrzelną, jakąkolwiek, czy z P D W, czy z jakimś L K M-em nawet, z M G cztery, czy z jakimś karabinem szturmowym, no raczej nie będziemy mieli szans. Tutaj sześćset pięćdziesiąt strzałów na minutę to jest wartość no, no niska, trzeba powiedzieć niska. Ale za to bardzo niski odrzut i ta niższa szybkostrzelność bardzo łatwo nam pozwalają rekompensować odrzut. Na pewno zauważyliście, że ja nawet na tych średnich dystansach te bursty nie były tak jak zazwyczaj to robię, dwu-, trzystrzałowe, ale po pięć, sześć kul czasami nawet trzymałem ym, ym, za spust i szczególnie kiedy cel mi się przesuwał, łatwiej było mi go trakować właśnie y, trzymając dłuższą serię i łatwiej było mi go ubić. I mm, trzeba też o tym pamiętać, że kiedy walimy do kogoś serią, to ten efekt przygwożdżenia naprawdę jest bardzo dla niego odczuwalny i jest że tak powiem, spotęgowany ze strzału na strzał, więc wtedy, kiedy ktoś do nas strzela, czy z jakiejś broni na dłuższy dystans właśnie ze snajperki, albo z jakiegoś D M R-a, no to te kule świstają koło nas, ale raczej trudno będzie mu nas trafić, a nam tak długo jak nie zabraknie amunicji, mamy szansę lokować w nim właśnie kolejne trafienia i najprawdopodobniej to my wyjdziemy cało z tego pojedynku. A więc, moi drodzy, już my wiemy praktycznie wszystko o L S A Cie, pozostała nam jeszcze ocena. Moim zdaniem ten karabin zasługuje na takie sześć i pół, siedem, ponieważ nie jest uniwersalny. Jeżeli ktoś potrafi dobrze rekompensować odrzut i dobrze burstować, to także na tych średnio, średnio długich dystansach bronie z mocniejszym, o wiele mocniejszym odrzutem także będą się dla niego dobrze sprawdzać, także sobie poradzą. Powiedziałbym, że L S A T to byłby taki karabin raczej dobry dla początkujących albo dla takich, którzy rzeczywiście na bardzo dalekie dystanse chcieliby go stosować. Ale to jak zawsze jest moja opinia, to jest moje indywidualne zdanie, więc polecam podyskutować w komentarzach. Wy napiszcie, co o tym karabinie sądzicie. Powoli sobie na dzisiaj będziemy kończyć. Nie zapomnijcie zagłosować na temat przyszłego odcinka. Jeżeli ten Wam się spodobał, nie zapomnijcie także zlajkować, subskrybować, dodać portal do ulubionych. Będę Wam bardzo wdzięczny. A tymczasem odmeldowuję się, życząc Wam miłego weekendu. Z tej strony mówił Miniu z P T F O kropka P L.